Witam, witam bardzo serdecznie z tej strony Pluto, a dzisiaj będziemy kontynuować naszą przygodę w Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Dobrze, a więc tu skończyliśmy. Właściwie, znaczy, no ja skończyłem, bo nie pokazywałem, którą misję wybrałem. Pierwszą z brzegu. Tutaj o, na Tatooinie.
Well, I'll be the Millennium Falcon.
No.
Han, Chewie, anybody here? I guess they're out. Luke's info was good. These are definitely freelance cargo ships. I've got a bad feeling about this. Listen, stay here and guard the entrance to the docking bay. If anyone tries to enter or leave, detain them. I'll head over to the Crait Cantina and ask around. I know some people there.
Okej, no to sobie czekamy.
A Jedi? Me? <laughs> No, not yet. I'm one of Kyle Katarn's students. He's talking to some locals. We're investigating a cult that's been cropping up everywhere. You must be Chewbacca. Why are you here? Leia Organa? Wow, must be important business.
Skąd oni rozumieją ten język Wookiech? No i będzie tylko Chewie, no niestety nie będzie tutaj Hana. Ubolewam nad tym. To jest mój startowy ekwipunek, który sobie wybrałem, a tutaj moc, którą się nauczyłem, jest Heal. Pierwszy, który wziąłem kiedyś, to był Lightning, tak, te pioruny, ale że nie gram tutaj tak długo, to... Oh shit, co tu się dzieje? Oh shit, nigga, jestem za słabo wyszkolony, żeby tak się bawić z tymi typami. O, ty szmaciarzu. No Chewbacca, naprawdę. Stary, obierz sobie inny cel niż ja. Ale on dobrze strzela. Ktoś tu jeszcze bombami rzucał. Ty, pedale, chodź tu.
Good idea. We won't be such easy targets inside.
Matko, naprawdę ty rozumiesz coś z tego? Człowieku, ja nie w ząb. Ciekawe, ile oni języków się uczą. Że co, ja się jeszcze tylko rozejrzę, czy tu nie zostawiłem jakiegoś... Dobra, nie, spoko.
Nie będę jeszcze tego brał, może się przydać na potem. Noż ty w mordę. Chewbacca to jest dobrym pomocnikiem jednak na początku. Boże, też umiem udawać głos Chewbakki, ale może nie będę tego robił na nagraniu, bo aż mi głupio. Nie wnikać lepiej. O. Nadjemy sobie ammo. Świetnie.
It just me.
Nie dokończycie rozmowy. Ha ha ha.
We need more cover. Let's get back to our ship.
Come on! Come on!
Get back here.
Dobra, chrzanić to, przechodzę na manuala. <gasps> No, please. No to było jedno coś niesamowitego. W ogóle są tu cheaty. <coughs> No mocniej przepraszam, które pozwalają tam użyć, że wszystko będzie takie realistyczne i każda część ciała będzie odpadać. Że to jest po części ułatwienie, bo wystarczy dotknąć kogoś tym mieczem, więc no tak jak w realu w sumie. Ale to byłoby zbyt duże ułatwienie. Albo też można byłoby łatwo umrzeć, bo od jednego ciosu. O, tam jest jeszcze. Może, co to jest? Nie przypominam sobie. Może wyłącza silnik albo coś.
We can't get to the ships. The whole place is locked down.
Tak, no, coś takiego. Tam był... Nie wiem, jak się nazywa ta rasa. Znaczy, no wiem, ale wiem, jak się pisze. A nie jak się wymawia. Może na tej zasadzie powiem.
What are you doing?
No to z tej strony, okej. No this time, my friends. Tak, znam już tę drogę. I patrzcie, pokażę wam coś ciekawego. Nie chcę... Nie wybucha. A teraz patrzcie na magiczną rzecz. Haha, wbiega gang Albanii.
I'll disengage the tractor beam. Do you think you can hold these guys?
Teraz najlepsza rzecz. Ten sobie wyjmuje rakietnicę, jebudu. Wiadomo, wiadomo.
What are you doing?
Wow, sorry, nigga. Matko, co ja mam z tym nigga dzisiaj? Już drugi raz. Nie powinienem używać takich na nagraniu przynajmniej razów. Nie przystoi po prostu. Usunąłem te miny? Usunąłem te miny. O shit! Jedna z postaci, która może mi zagrozić akurat na takim levelu. Bo nie mam jeszcze takiej umiejętności do unikania tych ciosów tam. Że przyspieszam sobie czas i... Oh shit! Ech. Może pora zapisać tę grę, tak sobie myślę. R2-D2! Hello, my friend. Znaczy no, typu R2, bo R2-D2 raczej nie jest. Ma jakąś inną nazwę. Te kusze też są fajne, łuk ich. A są ci... Dobra, wiem, jak się pisze, ale nie wiem, jak umiem mówić. To są jakieś wykłańczycy? Nie wiem, jak to się mawia. Ty szmato! No i mnie walną, kurna. On może mnie zabić na strzała, z tego co kojarzę. O Jezu, jak słabo się healuje na tym levelu. Bo on jeżeli nadaje na maksa to ja chyba już jestem martwy na strzał. Co ciekawe, więc... Dobra. Trzeba uważać, w sumie to chyba dopiero... Nie, jeszcze nie teraz.
Ta, chyba dopiero teraz powinienem tak naprawdę zapisać. Bo tu to dopiero sobie przypominam, co to za miejsce jest. Boże, ale straszliwie dużo obrażeń otrzymuję, mnie to wkurza. Znaczy, nie to mnie wkurza, tylko to, że te healowanie tak. Przepraszam, jest tu ktoś? Jest tu ktoś na pewno.
Okay, that's it for the Falcon. Now for the Raven's Claw.
Muszę zapisać. Bo ja wiem, co się tu kryje. No właśnie.
The tractor beams are down, Chewbacca. I'm on my way.
Doskonale. A, no tak, muszę medytować, jeżeli chcę. A mogę wam podać ciekawostkę taką w tej grze. Jeżeli nie zrobimy... O, sorry. Glow. Tak, już jesteśmy? Wybaczcie, miałem mały problem. Chciałem wam pokazać, ale przypomniałem sobie, że ustawiłem sobie nagrywanie na literę L, a napisanie komendy wymaga wciśnięcia litery L, więc wam nie pokażę, niestety. No ale... No już w sumie coś w tym stylu jest. Int. Tylko że on coś robi mieczem normalnie, ale wiecie, tutaj nie ma, bo to zależy od takiego tego paska, gdzie są style władania mieczem. I czemu nigdzie nie jedziemy? Co jest grane, kurde? Co się kurde dzieje, co? Chcesz coś pochrzanił? Aha! Dobra, sorry bro. Nie ogarnąłem, że tu jesteś. Ty, ciekawe... No właśnie, a propos Chewbaki, bo ludzie mają takie ból dupy a propos tej siódmej części, że ten Chewbacca się nie zestarzał, jakieś siwe futro. Czy wy nie wiecie, że ich rasa żyje po kilkaset lat? Nie, znaczy kilkaset to nie znaczy, że... Boże, jakim cudem on wytrzymał dwa strzały z tej snajperki.
Kilkaset lat. Oczywiście nie całą wieczność, ale kilkaset lat, więc no 400? 300, tak? Coś takiego. Nie, nie jestem pewien. Więc wiecie, 30 lat w te czy w tą, co za różnica. O, no i cutscenka. I będziemy kończyć ten odcinek. Razem z moim kotem, o Chewbacca w żywej postaci.
Did I miss something? <laughs> Good to see you too, Chewie. Guess these mercs didn't want us here. <laughs> Oh, that's high praise coming from a Wookiee.
Thanks, I think.
These mercs aren't cheap.
<laughs>
Someone in this cult must have a lot of credits. Or worse, it's backed by the Remnant. Listen, I gotta get back to Luke and tell him what's going on.
Chciałbym sobie zrobić taki strój jak ma Kyle Katarn. Nawet spoko.
Can you tell Leia about the cult?
If he hadn't shown up when he did, I'd have been in a whole lot of trouble.
Yeah, well, the way Chewie tells it, you held your own. Nice work.
To miło.
Kyle told me about what happened in Mos Eisley.
Pochwała.
It's a good thing Chewie was there, but you did well regardless. It looks like this cult and the Imperials may be working together more closely than we thought.
Zobaczymy. O, co jesteś zły? Krzywo na mnie patrzysz, ty. Dobra, tak naprawdę.
I've been looking into the shuttle crash, and it doesn't look like laser damage or a mechanical failure was responsible. It's almost as if something just tore apart the engines.
Dobrze, i tu powinniśmy już kończyć tak naprawdę i w sumie będziemy już kończyć. Następna misja to będzie również na Tatooine. Mam jeszcze kilka innych, ale sobie chyba niektóre daruję. Chyba są potrzebne 3. Ja zrobię tę misję. I w sumie do zobaczenia następnego odcinka. Nie chcę już tego przedłużać. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.